Cześć, z tej strony Iza. Dzisiaj Szymon zabrał mnie w piękną okolicę do przepięknego sadu. Mamy tutaj pełnię kwitnienia. Kwiatów jest na full, jak Państwo widzą. Jest to kwatera Retiona Prince'a. I Szymon, co tutaj zalecasz? Czy przerzedzanie, czy zostawiamy tak, jak jest?
Moim zdaniem w takiej tak kwitnącej kwaterze Retiona Prince'a przerzedzanie powinno być obowiązkiem, bo pamiętajcie, plon na przyszły rok budujemy już w tym momencie, ponieważ Retiona Prince lubi przemienne owocowanie, także jeżeli nam zawiąże za dużo owoców w tym roku, w przyszłym roku będziemy mieli problemy. Idealnym preparatem do bezpiecznego przerzedzania będzie Diramid w dawce od 0,8 do kg 125.
Szymon, a jaki jest optymalny termin na zastosowanie Diramidu? Czy to już, czy jeszcze troszkę czekamy?
Jeszcze troszeczkę musimy poczekać, aczkolwiek wiadomo, musimy się tutaj wpasować również w pogodę. Aczkolwiek pierwszym terminem do zastosowania tego preparatu jest to, kiedy 80% kwiatków nam przekwitnie i działki kielicha kierują się ku górze. Do momentu, gdy główne owoce osiągną od 5 do 8 mm.
Mówiłeś o pogodzie, więc jakie są te optymalne warunki pogodowe?
Oczywiście zaczynamy zabieg wcześnie rano, możemy go zacząć nawet z delikatną rosą. Odpowiednia temperatura to jest od 18 do 24 stopni Celsjusza. Używamy tutaj troszeczkę więcej wody, od 750 do 1000 litrów. I takie warunki najlepiej jakby się utrzymywały 2-3 dni po wykonaniu zabiegu.
Okej. A co z innymi odmianami, które są trochę trudniejsze w przerzedzaniu niż Retiona Prince?
Ogólnie do przerzedzania wiadomo, warto dodać dobrego zwilżacza. Takim zwilżaczem idealnym do zastosowania tego będzie Adimel, gdzie spenetruje nam wszystkie liście, ogonki oraz poprawi dużo bardziej wchłanialność tego preparatu. Także tam, gdzie jest trudniej, możemy albo zmniejszyć dawkę i dodać Adimel, albo górna dawka Adimel, ale na trudniej przerzedzające się odmiany mamy dużo fajnych innych rozwiązań, także prosimy, śledźcie nasze relacje, będziemy o tym Was informować.
<laughs> Zapraszamy. Zapraszamy do kolejnych filmów w kwitnących sadach i nie tylko w Waszym ulubionym duecie Iza i Szymon.